Witam wszystkich na kanale Vita Life Vlogs. Mam na imię Vita, jestem w Turcji i nagrywam z miasta Mersin. Dzisiaj plenerem mojego filmika będzie właśnie nowe mieszkanie, do którego przenieśliśmy się. Wybrałam właśnie kuchnię, bo to chyba jedyne pomieszczenie, które już zrobiłam tak, jak mi się podoba, bo było trochę dużo gratów różnych, więc wszystko pochowałam, bo lubię minimalistycznie, żeby było mało rzeczy, czyściutko, żeby wszystko było bardziej dostępne. No i właśnie tak wygląda ta nowa kuchnia. Bardzo w zasadzie jest bardzo podobna do tej starej tam w poprzednim mieszkaniu. Dzisiaj nagrywam z domu i stwierdziłam, że opowiem, dlaczego w ogóle nagrywam, dlaczego jestem na YouTubie, po co mi to trzeba. No i znalazłam 5 przyczyn, 5 takich punktów, dlaczego tutaj jestem. Przyczyna numer 1 to jest język polski. Tak jak wspominałam już w swoim pierwszym filmiku, pochodzę z Wilna, urodziłam się w rodzinie polskiej, chodziłam do polskiej szkoły, potem studiowałam w Polsce, w Łodzi, no ale los tak się potoczył, że jestem teraz tutaj w Turcji, no i tego polskiego już tak naprawdę bardzo mało zostało. Mam taką bliską koleżankę z Polski, z którą cały czas jesteśmy w kontakcie, no to z nią możemy sobie tak fajnie porozmawiać. No i z rodzicami, z rodzeństwem rozmawiam po polsku. Reszta moich znajomych mówi po angielsku, po litewsku, po rosyjsku, więc tego polskiego naprawdę jest mało, więc dlatego też nagrywam po polsku, żeby to kontynuować, bo jak myślę o przyszłości, to bym chciała, żeby właśnie moje dzieci mówiły po polsku, żeby tego nie zapomnieć, więc to jest przyczyna numer 1. Przyczyna numer 2 to jest właśnie taki trochę brak pewności siebie przed kamerą. Za każdym razem, jak kamera patrzy w moją stronę, no to się peszę, w ogóle robię jakieś dziwne ruchy, moja mimika się zmienia. Nie wiem dlaczego, ale mam taki ścisk, mam w środku i mam stres. Mam po prostu stresa, że nie wiem dlaczego. Może tak myślę właśnie do przodu, że jak ktoś zobaczy ten filmik, no to dostanę dużo krytyki, może boję się tej krytyki. Może kiedyś w dzieciństwie byłam skrytykowana właśnie w jakiś sposób i tak już zostało. Nie mam pojęcia, bo ogólnie tak w codziennym życiu to nie mam problemu, żeby powiedzieć nie, jak mi się nie podoba. Jestem pewna siebie. Jedyne, no właśnie, publiczność. Bardzo się boję wystąpień publicznych, Nie wiem, o co chodzi. Jeszcze pamiętam właśnie, jak myślałam nad tym tematem, to ze szkolnych lat, jak miałam wydeklamować wiersz w klasie przy ławce, patrząc gdzieś tam w ścianę, nie miałam żadnego problemu. Deklamowałam bardzo pięknie, wszystko pamiętałam, a jak tylko nauczycielka chciała, żebym przyszła i to samo zrobiła przy tablicy, no to już była po prostu tragedia, bo cała klasa patrzyła na mnie, no i za chwilę miałam taką pustkę w głowie i już nic nie pamiętałam. Więc no to zostało. Właśnie też łapię się w takich sytuacjach, że czasem jak duża ilość osób mnie ogląda, jest obok i ja mam coś opowiedzieć, no to czasem jest właśnie jakiś taki lęk. Nie wiem, o co chodzi, chcę to zmienić, dlatego nagrywam. Chyba najlepszy lek na taki strach to jest właśnie nagrywanie i kolejnym krokiem to jest wrzucenie tego na YouTube'a. Niech to obejrzy <laughs> duża ilość osób. Może się znajdą takie osoby jak ja, które mają z tym właśnie jakiś taki problem. No i ja mam nadzieję, że to się zmieni i bardzo szybko to się zmieni. Już czuję jakąś taką zmianę, jest mi już lepiej, no ale będę kontynuowała i zobaczymy, jak to pójdzie. No, a jeszcze. No i jeśli jest tam ktoś z tej drugiej <laughs> strony kamery, kto będzie właśnie to oglądał i gdzieś się zastanawia, że chce nagrywać i chce coś robić, ale też się boi, no to nie bójcie się, po prostu zacznijcie robić, nie musi być to perfekcyjnie, po prostu róbcie. No i teraz tak płynnie przechodzę do punktu numer 3. Zawsze lubiłam nagrywać, zawsze lubiłam robić filmiki, robić zdjęcia, no bo dużo podróżujemy. Tak od 3 lat jesteśmy w Turcji i za każdym razem gdzieś w weekendy jedziemy, coś robimy. Mam mnóstwo różnych filmików, zdjęć, no ale właśnie przez ten punkt numer 2, przez ten taki strach przed publicznością, nigdy tego nie wyłożyłam, nigdy tego nie pokazałam. Zabrakło mi tej pewności siebie, więc teraz po prostu mówię nie, zaczynam robić filmy, robić zdjęcia, no i zobaczycie, jak to w ogóle będzie wyglądało. Czwartym punktem, dlaczego robię YouTube'a, no to chyba jest życie na obczyźnie. No nieważne, w jakim kraju się mieszka, jak się nie mieszka w swoim kraju, jest inaczej. No i to życie wygląda inaczej. No a Turcja chyba pod tym względem jest trochę innym krajem niż Polska, niż Litwa. Są inne obyczaje, inne tradycje. To życie troszkę wygląda inaczej. A sami Turcy są tacy na luzie.
mniej spięci albo wcale nie spięci, jak my to mamy, że gdzieś tam się martwimy, co to ludzie pomyślą, jak to my będziemy wyglądać. No to właśnie bardzo mi się podoba cecha Turków, że oni są na luzie. Oczywiście czasem mnie to wkurza, bo ja to jestem taka spięta, że muszę na czas być, wcześniej przyjechać, bardziej zaczekać, nie lubię się późnić, a oni nie robią z tego żadnego problemu. Oni po prostu się nie śpieszą i są na czas. No, czasem się spóźnią, ale też nie robią jeden drugiemu przez to jakiejś przykrości. No, spóźniła się trochę, no nic, nic się nie stało. No, ja tego bardzo chcę się nauczyć, bo no niestety trochę gdzieś wychowana jestem w takim klimacie, że no jednak się spinam i czasem nie da się wyluzować. No i ostatnia przyczyna, dlaczego tutaj jestem, no to oczywiście, przyjechałam tutaj za głosem serca, jestem w związku z Turkiem, no i chciałabym pokazać, jak wyglądają takie związki polsko-tureckie, jak żyjemy, co robimy, gdzie jesteśmy podobni, gdzie jesteśmy całkiem różni, jakie trudności w ogóle są w takich związkach, jakie w ogóle pozytywne rzeczy. No, mam nadzieję, że Wam to będzie ciekawe. Dużo jest właśnie związków mieszanych. Myślę, że ten temat jest bardzo ciekawy, więc będę mogła czymś się podzielić, coś pokazać. Znajomych też mamy właśnie w związkach mieszanych. No, fajny temat. Myślę, że będzie ciekawie, więc zapraszam do oglądania moich filmików. Postaram się robić codziennie, dosłownie codziennie jakiś mały filmik, żeby się motywować, żeby działać, żeby codziennie wyjść z domu, coś pokazać. No, jak dzisiaj tak właśnie pada, albo już chyba nie pada nawet, bo widzę, że troszeczkę się rozpogadza, no to za chwilę pokażę Wam widok z mego okna. No i zobaczycie, jak ładnie tutaj jest.
Zanim nagrywałam kolejne wideo dla Was, pogoda się polepszyła, już nie pada deszcz, słoneczka na razie nie ma, no ale morze jest spokojniejsze, nie są już takie wysokie fale. Pogoda właśnie naprawdę sprzyja spacerowi, właśnie tam ktoś nad morzem spaceruje w tej chwili. No i morze ma taki piękny kolor, do tego ten taki kontrast ciemniejszego nieba, więc za chwilę po prostu się ubieram i pójdę na spacer.
Dzisiaj kolejny dzień świąt, więc życzę Wam kolejnego dobrego dnia w gronie rodzinnym. Wszystkiego najlepszego. Pa, pa!